Siemanko wam wszystkim, z tej strony SmallBigThePlayer, a to jest ósmy odcinek, odcinek z gry LEGO Marvel, ojej, LEGO Batman The Video Game. Dokładnie. Ko z, yy, w tym odcinku zakończymy drugi odcinek w tej grze. Okej, zaczynamy misję Legowisko Pingwina, misja piąta, czyli ostatnia. Dokładnie. I mamy pingwina! <laughs> Oswald Chesterfield Cobblepot, alias Pingwin. Okej. Okej, legowisko pingwina i armia pingwina tutaj nas powitała. <laughs> Dobra. Wow, nawet ma swoich Eskimosów. Lol, ale kozak. Dobra, mam razy dziewięć, muszę szybko zbierać. Razy dziesięć. Eee, wow, ale mam już kasy. dziesięć tysięcy, ale dużo i tak. O, tam jest monetka, ale, yy, kapsuła, tylko nie mam jakiej wziąć. Dobra, najpierw poniszczymy potwory, a potem zrobimy takiego kombosa razy pięć, sześć, razy trzy, cztery, pięć i biegnę, ale nie wyrobię się. Nie, no dobra, trudno się mówi. Budujemy co mamy zbudować, tam jest strój szybowcowy Batmana. <laughs> Okej. Idziemy. Tam minąłem pieniądze, kasę. Właśnie, nie wiem. Ej, no Batman idź. A, tam pod wodą są jakieś fajne monety, a nie mogę ich wziąć. I tam jest kolejna kapsuła, której nie weźmiemy. No tak, <laughs> jak zwykle w sumie. Trzy, cztery, pięć, dobra. Ej, już mi padło, zniknęło. Ale już mam prawie full kasy, wow. No tam kolejna kapsuła. <laughs> Ale też pewno nie weźmiemy, chociaż może ją akurat się uda. Mogę to jakoś pompować, czy mam jeszcze zniszczyć te choinki?
Chyba mam właśnie, chyba tak. Dobra, coś tu zbudujemy. A, no. I teraz możemy pompować. A to kajak. Znaczy no. Ponton. Ej, no czemu mi spadasz? Hop. A, bo on tak szybu, szyb, szybuje, można powiedzieć. Chodź, Robin, i lecimy dalej. A tutaj co mam zrobić? A tu tędy wejdę, tak? Nie. Tam na dole widzę jakiś, jakiś most chyba pod wodą. A to można budować? Wow, marchewka. Chwila, ja tą marchewkę widziałem jeszcze wcześniej. W sumie. O, jest druga, może akurat się uda zdobyć. Dobra, dobra, dobra. No i co teraz? Mogę to zniszczyć? O, mogę! Może tu coś będziemy mieć. O, jest tam strój dla Robina. Dobra. Co to jest? Aha, grzejnik taki. Dobra. O. Aha, strój płetwonurka. I tam właśnie mamy jakieś do naciśnięcia coś. No i ten most się pojawił. O, jak dobrze! Stanął Batman, chciałem powiedzieć, a spadłem. Okej. Ej, no nie wskoczę. O, udało się. <laughs> Ja tu jeszcze szybuję! Nie udało się niestety. No cóż. Okej, tam kolejna kapsuła. Może tu ci się uda mi chociaż... Nie uda mi się, bo mnie ześlizguje. Chwila. Dokładnie. Dobra, jesteśmy, niszczymy tych gości. Wow, tam jakiegoś porwali, można tak powiedzieć. Ciekawe, co to jest ten pięć na dwadzieścia pięć. To jak uratuję tych ludzi, to z każdej... Ojej, wszedłem dalej przez przypadek. Okej, już mam walkę z pingwinem? No dobra, tylko jeszcze dodatkowo jest tutaj Catwoman. <laughs> Jeszcze z nią mamy dodatkowo walczyć. No dobra, no dobra. Tu mogę coś pchać. Ale nie wiem co. Mogę tędy wejść? Nie mogę. Mogę was strzelić?
O! Wow! Wow, serduszko mu poszło! Oby tak dalej i go pokonamy. Wiem! Patrzcie! Ten pingwin poszedł tam, gdzie mu rozkazaliśmy. O, właśnie! Ustawię sobie teraz od jakoś tak. Co to jest? O, już kolejne padło, fajnie. To teraz sobie ustawię na Catwoman. Teraz sobie ustawię o jakoś tak. Niech będzie jakoś tak. No dawaj, dawaj. O. O, o, znowu dostał. Już dwa serduszka poszły. Rzucaj te pingwiny, pingwinie. O, dobra. Chodź tędy, pingwin. Dobra. Niech tam wpadnie. Chyba uda się. Okej, uda się, na pewno, tak. Aj, źle go wziął. Ajajaj, mogło się w sumie... O, może się jeszcze... Nie, nie uda się. Ale nic się nie stało. Mam full kasy, czy nie? Nie mam jeszcze, o jacie. A, bo przegrałem chyba. No, pingwin. Naprawdę? Uderzyłem go. <laughs> O, już mam tutaj wszystko zniszczone, jak widzicie. Mogę to jeszcze doniszczyć? O, mogę, to ja tak zrobię. To jest pewno mam w niego strzelić. O, dobry Robin, o to chodzi. O, dostał. Raz muszę uderzyć Catwoman, a raz pingwina, tak mi się wydaje. A to? Wow, tu jeszcze. O, jeden na cztery, dwa na cztery będzie. No, jeszcze tutaj. Może uda się kapsułę jakoś zdobyć. O, mamy kapsułę, fajnie. Jeszcze mu zostało pół serduszek. Połowa. No już cztery tylko.
Aj, kasa, kasa, kasa. Raz muszę uderzyć Catwoman, tak jak mówiłem, a raz pingwina. Znowu uciekła. On spada, jak w niego strzelę? Tak. O, jeszcze dwa serca. Jedno. Silne. Okej, wygraliśmy. No i dobra, ta misja została wykonana. Odcinek drugi zakończony. No, jeszcze jeden i gramy złymi. <laughs> Dokładnie. Chyba nie zdobyłem fulla, tak mi się wydaje. Chyba dziewięćdziesiąt procent będzie. siedemdziesiąt sześć nawet. O jacie. Dużo potraciłem na samym końcu. Monety dwadzieścia tysięcy to przewinę. Jeden! Tu chyba byłby pingwin, tak mi się wydaje, po tych nogach już. Okej, dokończmy historię. Okej, wykonaliśmy odcinek drugi. czternaście procent już za nami, super. Dawaj, dawaj. No i dobra. W następnym odcinku zaczynamy odcinek trzeci, można tak powiedzieć. A więc okej, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Do usłyszenia, trzymajcie się, cześć.